Zdaniem prezydenta nie może być tak, że polscy obywatele są we własnym kraju traktowani gorzej niż goście z Ukrainy. Zresztą w tej sprawie wydawało się, że jest polityczna zgoda, jednak okazuje się, że nie. A co konkretnie oznacza tutaj prezydenckie weto, o tym Mira Skórka.
Prezydent nie podpisał ustawy o pomocy Ukraińcom.
Obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy. Na to także nie ma, drodzy państwo, mojej zgody.
To po prostu taka narracja antyukraińska powiązana z interesem Prawa i Sprawiedliwości.
Rządzący zaskoczeni, bo prawo do legalnego pobytu w Polsce, do numeru PESEL i świadczeń społecznych to przepisy autorstwa rządu PiS.
Dziś sytuacja jest całkowicie inna.
Polacy mają prawo do bezpłatnego leczenia wtedy, gdy pracują i płacą składki. Ukraińcy takiego warunku nie muszą spełniać, tłumaczył prezydent.
Powinniśmy doprowadzić tutaj do rodzaju sprawiedliwości społecznej.
Albo się pomaga tym, którzy każdego dnia zatrzymują Rosję, albo się im przeszkadza. Ta decyzja prezydenta przeszkadza.
Na podstawie zawetowanych przepisów Polska opłaca Ukrainie Starlinki, czyli dostęp do internetu. Prezydenckie weta tną na oślep, napisał wicepremier Krzysztof Gawkowski.
Nie wyobrażam sobie lepszego prezentu dla wojsk Putina.
Karol Nawrocki zapewnił, że należy dalej wspierać Ukrainę militarnie, ale ograniczyć zbyt duże jego zdaniem przywileje, wprowadzając zasadę osiemset plus tylko dla pracujących Ukraińców.
Wydawać by się mogło przez długi czas, że jest to rodzaj kompromisu różnych środowisk politycznych.
Bo zgłosił ją Rafał Trzaskowski w kampanii wyborczej.
Jeżeli Ukraińcy będą pracować.
Ale rządowe prace utknęły.
Ten rząd po prostu nie pracuje.
Politycy PiS i Konfederacji chwalą weta.
Nie stać nas na utrzymywanie w jednym państwie dwóch narodów.
Nie możemy być też frajerami, nie możemy dać się wykorzystywać.
W Polsce przebywa od miliona do półtora miliona Ukraińców. Ponad siedemset tysięcy z nich pracuje. W ubiegłym roku Ukraińcy zapłacili w Polsce ponad piętnaście miliardów złotych podatków i składek. Dostali blisko trzy miliardy z programu osiemset plus. Prezydent chce też zakazać używania symboli banderowskich.
Uleganie tutaj emocjom, takim politykom jak pan Braun nie ma naprawdę żadnego sensu.
Do śmietnika z tym nazistowskim ścierwem.
Flagę U P A wczoraj spalono podczas manifestacji organizowanej przez partię Grzegorza Brauna. Mira Skórka, Wydarzenia.